Witam wszystkich w kolejnych nagrywkach, w kolejnym wideologu. Słuchajcie, dzisiaj mamy środę, dzień wolny. 350 węgli na cały dzień, 80 gramów tłuszczu, 350 gramów białka. Mamy dzisiaj konsultację z Sebastianem w klinice St Medical. To coś tam myślę sobie nagramy, jeżeli znajdzie Seba czas. Będziemy mieli ściąganie szwów, jeżeli będzie trzeba odciągnąć krew z barku, to będziemy to robić dzisiaj w klinice. Na pewno sobie coś tam nagramy. Ja od dzisiaj 60 minut cardio poranne, w dnie treningowe, tak zarządził Adaś. Także dzisiaj już zrobione. Ja tutaj zabieram się za mój posiłek, który ma około 60 gramów białka, 40 gramów tłuszczu, 50 węgli. Mamy tutaj 50 gramów awokado, 2 jaja, 80 gramów piersi z kurczaka, 80-100 gramów ligawy wołowej jako burgerek, troszeczkę kiszonych ogórków i warzywka grillowane. Tak wygląda na talerzu kolorowo. Także ja się zabieram za jedzonko i widzimy się, myślę, już w klinice. Do później.
Widać, że jest trochę się. No i możemy działać sobie.
No to słuchajcie, ja jestem już w domku. Zabieram się do montażu materiału. Szwy mamy ściągnięte. Sebastian powiedział, że jest pod wrażeniem, jak szybko się na mnie goją rany po tych operacjach. No i słuchajcie, no dla mnie będzie to materiał bardzo emocjonalny, bo kończy się jakaś moja przygoda, jeżeli mogę to tak nazwać. Jeśli chodzi o operacje, przy których dwa razy prawie bym umarł na stole. Każdy, kto mnie tam obserwuje, to wie, ile przeszedłem. Poza tym opowiadałem w pierwszym materiale, jak to wyglądało.
Była to przygoda na pewno ciężka, taka nauka po raz kolejny, kurczę, twardej dupy. Nie wiem, czy mogę to tak nazwać, ale wydaje mi się, że troszkę tak, bo mimo że były afery na stole operacyjnym, <clears throat> to dalej gdzieś tam brnąłem, szedłem po swoje. Po prostu chciałem już mieć za sobą te wszystkie gadki na scenie odnośnie używania syntolu i tak dalej. Poza tym też nigdzie nie wspominałem. Ostatnio usłyszałem w siłowni, jak po prostu kolega gdzieś tam słyszał na mieście, w Szczecinie, w moim mieście, że i zadał mi pytanie, co tam się wydarzyło, że słyszał, że prawie od insuliny umarłem na stole. <laughs> To wyobraźcie sobie, jak ten głuchy telefon działa, że jeden drugiemu przekaże jakąś bzdurę, gdzie ja insuliny nie używam od 21 roku. No ale mówię, ja nie mam, nie potrafię się żalić, nie potrafię się tłumaczyć, nie mając sobie niczego do zarzucenia. Także było, minęło. Tutaj Wam się trochę pożalę. I to by było na tyle. No i co? Tak to wygląda po ściągnięciu. Niestety nie udało się ściągnąć krwi. Stety, niestety, bo to najprawdopodobniej oznacza, że dobrze się goi, aczkolwiek widzę, że ten bark jest jeszcze szpiczasty. No dzisiaj mam 2,5 tygodnia, żeby coś z tym jeszcze zrobić. Za 2,5 tygodnia już będę w Szanghaju, więc trzeba coś pomyśleć, żeby się pozbyć tego szpiczastego barku jeszcze. Ale widzę, że już jest coraz lepiej i jestem dobrej myśli. A skoro już się zdecydowaliśmy, że jedziemy, to odwrotu nie ma. Ja tak szybko jeszcze pokrótce chciałem Wam powiedzieć, czym były, co to było w tych barkach. A mianowicie były to torbiele, torbiele po iniekcji, zbyt częstych iniekcji, plus stany zapalne od przeciążeń na treningu. Czyli barki, mięśnie, w które robimy iniekcje i które jakby przeciążamy na treningu, biorąc dodatkowo hormon wzrostu, który powoduje szybszą regenerację, Nie pozwala jakby organizmowi wchłonąć się takim torbielom, wzrostom jeszcze wtedy, początkowy etap nazywa się to wzrost. No i taki wzrost się otorbiela. Organizm nie pozwala się wchłonąć, w związku z tym, że podawane są współczynniki wzrostu. No i taka torbiel z czasem twardnieje i robi się tego zwapnienie, jeśli dobrze pamiętam, jeśli nie, to przepraszam, bo już po prostu tak tyle tego nazewnictwa było, że już sam wariuję, sam nie wiem dokładnie, jak to się nazywało, aczkolwiek na wypisce od lekarza miałem napisane, że były to torbiele. Torbiele nowotworowe, nowotwory niezłośliwe oczywiście. No i zostały wycięte z obu barków już na całe szczęście do zera, do końca. Torbieli się pozbyłem po 4 operacjach. Także można powiedzieć, że zaczynamy przygodę kulturystyczną od nowa. Naprawdę, kto mnie zna, ten wie, jak bardzo ciążyło mi to na głowie. Mam tylko kurczę nadzieję, że po prostu ten bark szpiczasty, który jeszcze mam pod tym, no świeża operacja, także no ciężko, żeby nie był. Mam nadzieję po prostu, że to się wchłonie. Przez te 2,5 tygodnia będę robił wszystko, żeby to się jakoś wyrównało ładnie, żeby to wyglądało. No i co, no chciałem zrobić wszystko, żeby w końcu przestali mi gadać, że moje barki są too much, <laughs> że something wrong i tak dalej. Jak to każdy, kto mnie obserwuje, <laughs> to wie, jakich tekstów się nasłuchałem w związku z tymi barkami. No i co, zostało nam 2,5 tygodnia. Ja daję z siebie wszystko. No mam nadzieję, że wyjazd się uda. Na pewno się uda, bo Szanghaj, piękne miasto. Nigdy nie byłem chyba tak daleko, najdalej byłem w Tajlandii. Też mega dobrze wspominam. Chciałbym powtórzyć wycieczkę, ale to było dawno, miałem z 19-20 lat. Także ponad 10 lat temu byliśmy w Tajlandii z rodzinką. Tym razem rodzinki nie zabieram. Lecę sam z Williamem, z Williama kolegą. Bilety mamy opłacone. Podróż długa, bo to 18 godzin przed nami lotu.
Myślę, że to by było na tyle. Ja bym bardzo serdecznie chciał Was wszystkich zaprosić do zakupu koszulek limitowanej edycji. Kibicuję z Jeppa, Team Konieczyński. Tu gdzieś się pokażę, albo tu, chyba tu, bo tu widzę miejsce ładne. Tutaj wrzucę, tak będzie wyglądała koszuleczka. To jest tylko limitowana edycja. Zamówienia można składać na Jeppawear na Instagramie. Wypuścimy dosłownie kilka sztuk, to będzie po prostu taka edycja kibicowska. Nie wiem, czy to <laughs> poprawną polszczyzną powiedziałem, ale tak, no będzie to tylko wypuszczone na ten wyjazd do Szanghaju. Będzie mi niezmiernie miło, gdzieś tam będziecie mnie oznaczać w koszulkach. Ja Wam dziękuję. Zapraszam do subskrypcji, do dzwoneczka. Dajcie znać w komentarzu, czy materiał się podobał. Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli w kolejnym materiale. No i co, trzymajcie kciuki. Do zobaczenia.